Hey, how about you smash right there? Smash right there! Come on, smash, smash, yeah!
Kurwa, chłopie siedzony.
Siema.
Co poradzę.
Nie no, ty dobry ziom jesteś.
No i ty ją kurwa masz, frajerze jebany, z siebie można kurwa rozjebana.
No, dlatego musisz wypierdalać to. Łomie jebany pierdolony.
Ale z ciebie będę się śmiał, bo jesteś pajacem, wypierdalaj kurwa stąd.
Ale się śmiejemy.
Przyszło dwóch debili, no.
Takich jak ty to kurwa w Oświęcimiu kurwa do świeca do kurwa pieca wpierdalali, ty kurwo. No, no, no.
Jak go wpierdolili do pieca, to się kurwa piec prawie zadławił.
Nie wiem, kurwa. Może jestem jego synem.
Co tam
Nie mogłem.
Czemu jesteś małym?
powiesz, Max?
To prawda.
A, nie wiem, co mam powiedzieć, jest dobrze.
Gruba zjebany.
Dobrze? Dobrze w chuj.
Turlaj
No widzisz.
Dość?
Ej, Piąta, jak się
dropsa dziwko tam na tym
O,
czujesz,
monitorze, kurwa swoim.
Żonę.
że ci nogi przejeżdżam?
No, to ja, to ja.
Kurde, ściszyć ich muszę, bo zaraz się uduszę.
Napierdalam się z lisem niedługo, ogółem.
To czekaj, dawaj tam troszeczkę.
Napierdolę tą szmatę, JD.
<laughs>
Dobra, Speed, wywal mu Konga, nie?
Jeszcze raz?
Na tym fejmie.
Leżysz na łóżku?
Nie, to jest High League, nie?
Nie, na podłodze mnie plecy bolą i ściekłem po
Zajebę JP. Nie wiem, co to jest.
Jak speedy to moja morda.
wczoraj trzecią dawkę do tego.
Okej.
O kurwa, <laughs> nie wiem, ale jak taki cwel bije.
Speed, ty dobry ziom jesteś, ja cię kojarzę.
Trzecią dawkę Pfizera.
Rozumiem,
Tyś mnie 3 razy chyba straszował, pamiętam.
Ścieknąłem się.
A.
Nie, nic specjalnego.
Nie,
Byłem w Polsce przez...
Ej, nie, ja cię raz skrosowałem, jak innych ludzi krosowałem.
Tak. Ścieknąłem się marihuaną.
Ciebie ktoś inny skrasował, pamiętam.
Nie wiem, mi się nic nie działo w sumie specjalnego.
No nie wiem, ja pamiętam, że mnie raz
Byłem przez półtora tygodnia w Polsce i
Ręka ci nie bolała?
straszowałeś, dobra.
wróciłem.
Ale ty dobry ziom jest, <laughs> dobry jest.
Dalej mnie boli. Co najśmieszniejsze, jeszcze pacha
A.
No, sztywno trzeba z takimi...
mnie boli.
O, poszedł już kolej, a nie, jest,
Okej. Takiego bólu jeszcze nie
No.
kurwa, przyje dalej.
słyszałam.
To czy ja to podejrzewam, że to są te, jak to się nazywa?
A kurwa, ten Poland teraz chodzi na takie kurwa rozjebane i dziw kurwa umysłowe.
Te węzły limfatyczne, one czasem nabrzmiewają, jak walczą z chorobą.
+1.
No, no, no.
A ja przez ten czas, jak się wyzywałem, z nim wyrwałem chyba z 6 bloków chyba.
To słabiutko trochę.
<laughs> Jak mam nie dostać bana, powiedz mi, kurwa?
Ja.
Zaraz będę musiał być, kurwa, w Czechosłowacji jebanej.
Co tam zwiedzałeś w Polsce?
Ej, a ciekawe, czy ktoś mi
O, stare
<laughs>
zajebał bloka.
graty. Nic specjalnego nie zwiedzałem w sumie.
Ja zaraz